I taka jedna kreatura ma czelność pouczać kogokolwiek w temacie spożywania alkoholu, gdzie nigdy, ani razu na swoich live'ach nie kompromitowałem się, nie byłem pijany, nie bełkotałem.
Pan znowu.
No zaległości w śmietniku leżą i trzeba przyjechać i, i zabrać. Tam jest dużo fajnych rzeczy.
A ty tak robisz? Ty tak robisz?
Dużo fajnych rzeczy jest tam. No takich fajnych jest dużo rzeczy. E, banany są, pomarańcze. Trzeba przyjechać i tylko zabrać po prostu, bo zalegają i za chwilę się wysypią. Szkoda, żeby się zmarnowały.
Yy, to jedź ich nie przywieź.
Może pan, może pan przyjechać? Może pan przyjechać?
Tak, je, nie, ja myślę, że to ty powinieneś zrobić, bo zamiast hejtować, to lepiej pomagać, więc jedź, przyjedź, jeszcze na szkolnej się podziel i tak dalej, nie?
A, dobrze, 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 dobra. Dobra, Rafał, jeżeli już e, zaczęliśmy konwersację i się nie rozłączasz, nie? To jedno proste pytanie do ciebie, tak, Rafał? Jeżeli uważasz e, Łukasza Wójcika, już powiem po nazwisku, macie taką akcję, jeżeli uważasz jego za gościa, który robi lajty i na tych lajtach e, dla ciebie chleje, a ty wrzucasz film, gdzie e, Aaron, i dla mnie to jest kurwą i niech ten Aaron może nawet się do mnie odezwać, nie?
Mhm.
Ma mój numer telefonu w tym momencie.
Aha.
I jeżeli on jest nachlany jak świnia i łącznie z Majorem, a ty to nagrywasz i ty uważasz, że to jest w porządku?
Ale ja tam nie słyszę, żeby oni byli nachlani.
To jest w porządku?
Wiesz co? Ja słyszałem na przykład, nie wiem, czy oglądałeś live Olgierdano, jak zbierał dwa tysiące złotych na karmę dla psów schronisko, którą potem chyba przepił z kolegą.
To jest, to jest nagranie. A powiedz, a powiedz, że on nie był, ale powiedz, że on nie był, a powiedz, że on nie był pijany. Był, po, ale dobra, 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 poczekaj, poczekaj, poczekaj.
I tam Łukasz bełkotał, po prostu bełkotał pod wpływem alkoholu.
Był pijany Aaron z Majorem czy nie?
Zresztą pił na przykład na linii.
Bełkotał właśnie, czyli co? Czyli on może bełkotać, a Łukasz y, nie może sobie na przykład problematu.
Ale kto bełkotał? Na tym filmie, wiesz, Jacek czy, czy, czy Wojtek bełkotał?
Właśnie, bo gdyby jego pokazać, jak on wygląda, nie? To by dopiero było, co? To by dopiero było nie kosmo, tylko kosmos był dopiero, co? Jak to wygląda? Powiedz, że nie. No przecież napierdolony jak świnia, przecież to słychać jak... Możesz to nawet wrzucić ten, nie wiem, tą naszą rozmowę, bo nagrywasz. No mnie to, ja mam to w dupie, wiesz co?
Nie, no wiesz, mówisz kłamstwa, bo na tym filmie, ale na tym filmie nie widać, żeby oni byli pod wpływem alkoholu, no nie żartuj, no.
Ci powiem tylko, że chodzi mi o sam fakt. Dlaczego? O, o...
No co, coś bełkocą, wiesz, zataczają się pod stół, pomyliły ci się, wiesz, no to filmy
Ale słuchaj, ale przecież... Ale nie mówię o to, nie mówię o tobie, ja mówię o, o tym, co ja słyszałem. Jak ja słyszałem, jak Aaron gada, no to przecież wszyscy wiedzą, że on nakurwiony jak świnia.
tak?
W każdy weekend tam jest. Jest Aaron nakurwiony jak świnia i, i nie oszukujmy się.
Nie jest. Nie jest, nie jest, bo by trafił, gdyby Krzysiek od razu dzwonił, wiesz, ale dlatego ludzie się denerwują, jak ja mówię, że są frajerami spod bramki czasami.
I Major tak samo był. Ja nie mówię o tobie, ja nie mówię o tobie. Rafał, ja nie mówię o tobie.
Jeżeli by tak było, to Krzysiek by zadzwonił na Izbę Wytrzeźwień, bo Majora już kilka razy wysłał na Izbę Wytrzeźwień swojego lokatora, nie?
I taka jedna kreatura ma czelność pouczać
A nie było takiego telefonu? Nie pamiętasz?
Na, na
kogokolwiek w temacie
Zapukany,
Jacka?
spożywania alkoholu, gdzie
zapukany koron dzwonił?
No
I mówił tak, widzowie,
nigdy, ani
ale czy Jacek trafił kiedyś na Izbę?
zadzwońcie, zadzwońcie, tylko żeby to nie ja, żeby to nie było przeze mnie, bo Aaron z, yy, z Majorem na kurwie nie byli, nie pamiętasz?
razu na swoich live'ach nie kompromitowałem się, nie byłem pijany, nie bełkotałem.
Nie pamiętasz tej akcji?
Ale ja pytam, czy trafił na Izbę Wytrzeźwień.
Więc wiesz, mówmy o faktach, nie?
No, no i dobrze, tak, tylko, tylko dlaczego ty, ty atakujesz na przykład pod względem, możesz atakować pod jakimkolwiek innym, ale ty atakujesz na przykład Łukasza, że sobie siedzi na lajcie, pije piwo, ale on nie...
Bo ludziom, wiesz, to, że ludziom się tam wydaje. Nie pije piwa, nie pije piwa, przepraszam, na jednym z ostatnich lajtów sam się chwalił, że Jägermeistera w wielkim samolocie no, więc było widać, że pije z kieliszka, to nie jest, to nie jest piwo, to jest, wiesz, alkohol wysokoprocentowy, nie?
Tak, do, no dokładnie, no dobra, ale to, co było na przykład na twoim filmie, ale
Nawet ktoś tam mówi, że fajnie, bo widać, że wiesz, ma w tym dużą praktykę, nie?
dobra, ale
Bo wiesz, połyka sprawnie, wiesz, tam wypiwa.
ale co to znaczy dużą praktykę, że co?
No ma dużą praktykę picia z kieliszków pięćdziesiątek, wiesz, małych porcji alkoholu, nie? Więc wiesz.
Więc nie wiem, bo y, słuchaj, ja nie chcę przedłużać tej rozmowy, tylko chodzi mi o to, że prawda jest taka, że na tym twoim nagraniu niestety, ale słychać i wszyscy słyszeli o tym, jak Aaron kolejny raz i ja, y, jeżeli będzie chciał, to niech, nie wiem, ja i tak do niego mogę zadzwonić, ale nie wiem, może nie odbierze telefonu, nie?
Mhm. Ale słuchaj, wiesz, to tak samo jak dużo ludzi na przykład pisze, że Kononowicz że jest pijany, bo opowiada głupoty na filmach.
Ale nie, nie, dobra, Kononowicz nie, ja do niego nie mam, do Konona nic nie mam, nie? Nie chodzi mi o to, tylko że chodzi mi o to, że Major był nakurwiony jak szmata i tak samo z tyłu było słychać, znaczy z tyłu, no za, za swoją rozmową, no powiedzmy, no tam bełkotał Aaron e, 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 i, i za chwilę przyniesie to kolejny dywan,
Wiesz, jeżeli Wojtek, tak jak mówię, jak jest nakurwiony jak szmata, to nie jest w stanie na przykład mówić, nie jest w stanie, wiesz, siedzieć prosto i tak dalej. Tak naprawdę na nie?
a jak ty, jak ty ubliżysz na przykład Łukaszowi, to wtedy co? To wtedy on jest nie wiadomo jaki, tak?
Łukasz jakiś był tak no, ostro napruty wtedy na tym lajcie, co zbierał na karmę na schronisko. Ja to świetnie pamiętam, bo ja akurat wtedy, wiesz, nagrywałem konsultację na Białymstoku, nie?
Ja też świetnie pamiętam, jak teraz on, ale to nieraz było, jak Aaron przychodzi.
I on się tak nawalił, że na koniec już rozłączył tego lajka, bo
No nie tłumacz Arona, nie tłumacz Arona, bo jest, bo jest normalnie, przychodzi co weekend i tam wali z majorem, no. No nie oszukujmy się, no.
nie, ale no widzisz, ale, ale skąd ty to wiesz, że przychodzi co weekend?
Rafał, albo, albo Rafał, Rafał, albo rozmawiamy normalnie.
Nie przychodzi co weekend, bo Krzysiek by ich wyrzucił za to, no. Naprawdę, no to wiesz, no to jest takie opowiadanie, że przychodzi tam co weekend. No to nie jest możliwe, że on przychodził tam co weekend, bo Krzysiek by ich obu wysłał na izbę wytrzeźwień, bo Krzysiek się wkurza, wtedy bierze telefon, wiesz, i przyjeżdża policja i tak dalej.
Nie przychodzi. Raz. No raz. No raz było coś takiego, no i co? No.
No i kilka razy przecież tak było, że, że Major na przykład jak był sam, to też się napił i...
Sylwester, no tam było tych akcji tyle. To dlaczego, to dlaczego ten jest lepszy, a ten jest gorszy?
Ale ja nie mówię, że coś jest lepsze, coś jest gorsze.
Tutaj, tutaj można pić, a tam nie można pić, tak? Sobie siedzi chłop w domu, robi sobie lajta i sobie siedzi sam, nikomu nie robi nic, tylko sobie gada, a że na przykład tobie się to nie podoba albo innym, no to okej, no przecież każdemu może się nie podobać, co on mówi, a że sobie siedzi i sobie pije,
Nie, no tak naprawdę widzisz, ty wprowadzasz tą dyskusję do poziomu absurdu, bo wiesz dobrze, że mi się nie podoba to, co Łukasz robi, że oszukuje widzów, wiesz, kłamie, manipuluje faktami, robi to dla wyświetleń, dla pieniędzy, wiesz, jest oszustem po prostu, jest stalkerem, jest hejterem, to mi się nie podoba. To, czy on tam pije, czy nie pije, to jest jego problem, wiesz, zdrowotny, psychiczny.
Jeżeli pokazuje to na lajkach, jeżeli pokazuje to na lajkach, to jest zabronione regulaminami YouTube'a.
No to po co to ten? To po jakieś tam głupotę na przykład, czy ma prawo jazdy, czy nie ma prawo jazdy.
Dlaczego on na przykład, powiedz mi, dlaczego on nie ma ani jednego lajta na jego kanale widocznego, tylko wszystkie kasuje? Dlaczego?
E, może dlatego, że muzyka jest?
Nie, to jest tylko pretekst, bo on tak tłumaczy widzom, wiesz, jeżeli po pierwszym skasowanym lajcie dowiedział się, że nie można puszczać, kraść cudzej muzyki, bo, bo wtedy jest lajt kasowany, to ja na następnych lajtach bym nie puszczał muzyki, chyba robić to po to, żeby widzowie zobaczyli, co on ma do powiedzenia, co widzowie dzwonią, mają do powiedzenia innym widzom, nie?
No dobra, ale to wiesz, że ta sytuacja cała to jest tak chora, bo na przykład ja bym tak samo w tym momencie odbił ci piłeczkę i powiedział tak, nie? E, a co z tymi nieszczęsnymi jajkami? A ty powiedziałeś, bo to był taki pretekst. Tak?
Jajka, dokładnie to pokazuje manipulację.
Ale poczekaj, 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 to jest spoilerem, ale czekaj, daj mi skończyć.
Zadzwonił trzy tygodnie po opublikowaniu inter- w internecie ogłoszenia, zadzwonił trzy tygodnie i jest nagrane na jego rozmowie, nawet, że ja mówię, że ogłoszenie jest, wiesz, nieaktualny, temat jest nieaktualny i tak dalej.
Tak samo, tak samo jak, jak pogodzenie Kononowicza i Majora, ale Kononowicza,
Nie, on próbuje potem wmawiać ludziom, że ja mu te jajka sprzedałem. Kiedy na rozmowie telefonicznej i na jego kanale słychać, że ja mówię, że nie polecam.
ale ty jako doświadczony dziennikarz, niesamowite, to powinieneś od razu wyśmiać i powiedzieć, no przestań, przecież to wiem, że to jest prowokacja, daj, daj spokój, nie będę z tobą dyskutował, dziękuję, do widzenia. A ty przywozisz jajka Kononowiczowi, no daj spokój, no, no przecież to jest chore. No człowieku, no ty dziennikarz, ty, no pojawisz się, albo, albo następna, następna akcja, to, ale poczekaj, poczekaj, daj mi skończyć.
Nie, to chodzi też o to, żeby wytłumaczyć z kolei ludziom, że to, że na przykład... Ale tam był film wyraźnie powiedziane, że jeżeli coś jest napisane najlepiej spożyć przed, to nie znaczy, że jeżeli się czepiasz, to czep się Pato, który mu przywiózł zgrzewkę energetycznych napojów po terminie i potem mówił, że to zrobił to specjalnie, żeby Konon nie mógł spać w nocy.
To, ale ja nie mówię teraz o Pato, tylko mówię o tobie, a nie o Pato.
No dobra, no wiesz, to taki właśnie to mówiłeś, że skakanie po tematach, no, no to okej, dobra, słucham następnego pytania.
To jest co innego. Dobra, ale słuchaj. Nie, nie, nie. A tak samo, tak samo, tak samo chciałeś sto złotych i też powiedziałeś, aha, wyszło na jaw, no to co, zrobimy, no to, a, no, no, no to zrobimy tak, no, jak jajka, tak samo i to, to była prowokacja.
Że sto złotymi na lajcie, że jak sto złotych wpłacą widzowie, to sobie pójdę, o to ci chodzi?
To też była kolejna prowokacja, tak?
O taką sytuację?
Co?
O sto złotych, że jak tam widzowie wpłacą, to sobie pójdę z lajta? O takiej sytuacji mówisz?
No tak, i pogodzisz na przykład Majora i ten, no bo są pokłóceni, no.
No tak, to, to też to ewidentnie widać, że to jest żart i prowokacja wobec hejterów, nie?
Tak, i jajka też, no i ile będzie tych prowokacji?
Wiesz co? Nawet moje okulary są tak naprawdę prowokacją, nie?
Tak, okulary twoje są prowokacją, no które są męskie, tak, niby damskie, niby męskie, tak. Nie chodzi mi o okulary, wiesz, mam te twoje okulary, które są faktycznie damskie, nie?
Pamiętasz taki kanał, kanał Cybermarian w internecie? Pamiętasz taki?
I, i, i wiesz co, w dupie mam to, że, yy, znaczy nie, nie mam to w dupie, bo dziwię się, że na przykład yy, dziennikarz,
No. Ale widzisz, bo to jest właśnie prowokacja polega na tym, że ja nie wiem, dlaczego ludzie w Polsce mają taką tolerancję, że Są ludzie, którzy uważają się za najmądrzejszych i wiedzą, jak inni powinni się zachowywać, jak ubierać, jak wyglądać, co myśleć i co robić w życiu. Nie?
Nie, każdy się ubiera i każdy wygląda jak chce, nie?
I sam mówisz na przykład, że właśnie nie masz tego w dupie.
Okej, nie?
Łukasz też nie ma tego w dupie. On uważa, że on wie, jak powinny wyglądać filmy ze szkolnej, co powinni oglądać widzowie i co się powinno tam dziać.
Nie, ja nie wnikam, jak powinny wyglądać. Mnie to nie interesuje, jak powinny. Powinny być fajne i, nie, i wiesz, ciekawe jakoś tam, żeby e, widzów... Dobra, nie każdy sobie zarabia, bo na tym, na tym to polega, no nie ukrywajmy. E, każdy chce tam zarobić na nagrywaniu i coś tam, nie?
To też jest mit właśnie, widzisz, bo Łukasz tak naprawdę jedyne, co zarobi, to wyrok sądowy ostatecznie, nie?
Jak nagrywa. Ale jeżeli ty uważasz się za jakiegoś tam dziennikarza specjalnie,
Więc ja tam nie chodzę dla pieniędzy, bo ja nie zarabiam akurat na Kononowiczu. Ja zarabiałem na filmach z rolnikami Podlasia, nie na akurat filmach z Kononowiczem, bo nie, właśnie widzisz, to też ludzie o tym nie wiedzą.
ale już to nawet już nie...
YouTube nie
A po nocach siedzisz z napierdolonym Aronem i z Majorem.
kwalifikuje większości filmów z Kononowiczem, nie kwalifikuje jako odpowiednie filmy do zarabiania na reklamach, bo uważa po prostu to za treść jakoś tam sztuczną.
No co ty? Ale powiedz mi, ale po nocach siedzisz z napierdolonym Aronem i z y, Majorem y, i masz pretensje do, do Łukasza. No, no daj spokój. Ja jestem taki obiektywny w tym momencie. No i co? No co ty chcesz mu powiedzieć w tym momencie?
No, a wolisz, wolisz jak o czwartej trzydzieści Łukasz jeszcze siedzi i wrzuca posty na swojej społeczności?
Siedziałem sobie, bo co, przyjechałem na jajecznicę po tych no, przeterminowanych jajkach, tak? Zaprosili mnie, tak?
Nie no, to wiesz, ale widzisz, już zaczynasz być stronniczy, bo jak Łukasz o czwartej trzydzieści wrzuca jeszcze, wiesz, posty i od pięciu miesięcy mówi, że śpi po trzy godziny, bo cały czas tu knuje, jak tu, wiesz, zmieni coś na szkolnym.
Czy co? Nie, to niczy. Ale on nie mówi, że on śpi po trzy godziny, to ty mówisz, że on śpi.
Ale mówi to. No, na swoim lajcie ostatnio mówił, no. No, no ja jestem akurat dosyć uważnym widzem, wiesz, bo zbieram materiały po prostu, wiesz, do sądu w jego sprawie, więc muszę to oglądać niestety i tam są takie teksty, no.
No to nie wiem, może tego nie słyszałem. No okej, no okej, może nie słyszałem tego, no.
On ma po prostu, nie, to jest obsesja, nie, to nie jest normalny stosunek.
Ale ja...
On to już traktuje, wiesz, jako, nie wiem, rodzaj osobistej rozgrywki, wiesz, że jak coś tam chce udowodnić, dalej.
Dobra, Rafał, ale ja słyszałem na przykład twoją rozmowę y, gościa, który do ciebie zadzwonił i powiedział centralnie, jestem twoim hejterem, masz mój numer, ten mój numer jest zarejestrowany od dziesięciu lat na abonament, możesz mi sprawdzić.
Mhm.
No i powiedział ci, jak wygląda sytuacja, no. Nie oszukujmy się. Nie, na, na nie wiem, na sto procent ludzi, którzy to obserwują, to dziewięćdziesiąt ludzi po prostu odpala cię. Odpala cię, kopie cię w dupę jak takiego pajaca, nie? Bo jesteś zielonym, zielonym ekoludkiem dla nich, jak ten twój przydupas cze, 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 Czeczen, jak go nazwę.
Tak.
I daj mi skończyć jeszcze, nie?
Proszę, proszę, mów, mów twoją opinię, no.
Co, nie? Tak. I, I to jest właśnie taki następny przygłup, jak, jak, jak i ty, sorry, no może jestem tak samo hejterem, ale
Ale widzisz, no to, to właśnie to nie jest dyskusja na argumenty, jak mówisz, że ktoś jest przygłupem, a ktoś jest mądry, nie? Ja rozumiem, że wiesz, jedni ludzie ci się podobają.
no tak, bo ty jesteś mądry, ty jesteś panem, bo chodzisz po śmietnikach, nie?
Podoba ci się Łukasz, który nie zrobił kariery piłkarza, jest bezrobotnym, sfrustrowanym hejterem i dla ciebie jest idolem.
No. Dziennikarz, który chodzi po śmietnikach, sprzedaje jajka, które są przeterminowane, nie? No kurwa, no daj spokój, no.
Okej, no dobra, no.
Nie oszukujmy się, no. No jesteś kretynem i po nocach siedzi z y, napierdolonym Aronem y, y, ochroniarzem i, i majorem Ćpunem, który ten i, i, i broni ich. No ty, no Rafał, no.
To, to, to wytłumacz mi, dlaczego Łukasz tak bardzo zazdrości tego. Kto, i kto jest strukonym.
A to zapytaj się Łukasza. Ja teraz rozmawiam z tobą, a nie z Łukaszem.
Nie no, wiesz, odnoszę wrażenie, że to, co robi Łukasz, ci się podoba właśnie, nie? A to, co robię ja, ci się nie podoba.
Nie, nie chodzi mi o to, że mi się podoba, tylko chodzi mi o to, jak wygląda sytuacja, nie?
No to wiesz, sytuacja, nie, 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 sytuacja jednak wygląda tak, że wiesz, masz do czynienia z człowiekiem, który robi pożyteczne rzeczy, nie hejtuje i masz do czynienia, wiesz, z człowiekiem, który nie zrobi w życiu nic pożytecznego, tylko jest sfrustrowanym hejterem.
Albo w końcu, czekaj, albo w końcu wiesz, na czym mi najbardziej by zależało? Na tym, nie na tym, co... Słuchaj, ale dobra, nawet gdybym teraz miał zbastować i zjechać, ale słuchaj, nawet gdybym miał zbastować w tym momencie i tak zjechać do takiego poziomu delikatnego i powiedzieć, Rafał, jak ten twój ostatni widz, Rafałku, jakiś taki, on tam gadał tam, dobra, ale nie będę obrażał e, widzów tych swoich.
Łukasz jak puszcza piosenki, wiesz, z repertuaru zespołów ewidentnie gejowskich, nie powiesz o nim, że jest pewny.
Tak, dobra, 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 ale słuchaj, Rafał, jeżeli ty mówisz, pomagam, nie hejtuję, tak, to jest twoje hasło, nie?
Mhm.
Tak? To ja, jeżeli na przykład z twojej strony bym zobaczył coś takiego, że ty ten cały burdel Kononowicza, ten cały burdel, już nie chodzi mi o firanki, bo to jest gówno, jakiś tam y, dywan, y, firanki, y, karnisz nowy powieszony, ale ten cały burdel, który tam jest, bo to jest burdel i ten syf i, i tam śmierdziel. Nikt mi nie powie, że tam nie śmierdzi i że tam nie ma tego syfu nie wiadomo jakiego. Gdybyście właśnie wy, którzy tam przychodzicie, ty, Aaron i jeszcze paru innych postronnych ludzi, jakbyście to ogarnęli, to uwierz mi, ja bym powiedział szacun. Szacun, panowie, zrobiliście super fajną robotę.
Ale to wpadasz właśnie w ten stary mit, bo to jest, wiesz, nie możesz wejść tam i zrobić wbrew Krzyśkowi w jego domu, bo wyrzucać mu wszystkie rzeczy z domu.
Oczywiście, że nie, bo to jest jego mieszkanie, ja wiem.
W czasie tego nieudanego puczu to właśnie też tak naprawdę to się rozbiło, bo Olgierdano dzwoni do mnie w środę, że z Pawłem z Knyszyna i tak dalej będzie ekipa i sprzątamy dom, żeby na piątek na ten light, który miał być, że on co tydzień miał robić light i tam tysiąc pięćset złotych miało być zarobku, miał się z tego utrzymywać i o to się rozbiło, nie? Że Krzysiek po prostu powiedział, obraził Pawła z Knyszyna, obraził tam jego ojca i Paweł powiedział, że nie przyjdzie na to sprzątanie. I potem też, wiesz, wyrzucił Łukasza Olgierdano z tego sprzątania, nie? Bo po prostu to jest, wiesz, to jest dom Krzyśka, nie? Słuchaj, to tak jak ja bym powiedział na przykład, słuchaj, nie podoba mi się twoja fryzura, wezmę maszynkę do strzyżenia i strzygę cię na łyso, bo dla mnie wyglądasz bardziej estetycznie.
No dobrze, ale to jest Krzysiek, ale gdybyście wszyscy...
No nie mogę czegoś takiego zrobić na siłę, nie? No.
Tak, tylko was jest tam dużo, bardzo dużo, nie? I, i wy jako, wiesz, yy, większość, to podejrzewam, żebyście powoli, powolutku, powolutku, małymi kroczkami, byście yy, tą chałupę dla Krzycha ogarnęli.
No widzisz, no to zmierzasz w dobrym kierunku, bo sam tutaj, wiesz, to co ty mówisz, zmiana tego dywanu, zmiana tych zasłoń, to jest właśnie to, co się daje robić małymi kroczkami.
Ale od dupy strony.
To się daje robić małymi kroczkami, jeżeli Krzysiek się na to zgodzi.
Tak, ale od dupy strony, nie?
Nie, no to, ale nie możesz zrobić, jeszcze raz mówię, no, no nie możesz po prostu, wiesz, zrobić czegoś wbrew Krzyśkowi, nie?
No bo to się, no, no.
Bo to jest jego dom, nie? To wiesz, nie możesz pomóc komuś na siłę.
No tak, ja wiem, że to jest jego dom, ale ten jego dom ma wtedy, jeżeli on nagrywa tak samo i dostaje jakieś tam pieniążki, to niech, to niech ten dom wygląda, tak? Jak ma wyglądać porządny dom, a nie jak wszyscy się śmieją, nie?
Ale to widzisz, to wracamy tu do punktu wyjścia, bo ludzie w ogóle mają takie oczekiwania tak naprawdę, że Krzysiek to nie powinien opowiadać głupot, że jest dziadkiem, że jest wnuczkiem tam Piłsudskiego, wiesz, że jest, ma kancelarię adwokacką, nie wiem, co tam jeszcze, nie?
No ale to sobie mitomanie i to, wiesz, ludzie będą łapać i będzie cały czas śmiech i hi, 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 ale niech ten dom jego wygląda, żeby on mieszkał w warunkach takich, w których powinien mieszkać normalny człowiek, nie?
Od początku, wiesz, nic innego, powiem ci szczerze, wiesz, nikt tam nie chce, wiesz, wszyscy by chcieli, żeby tak było, natomiast to jest któraś tam próba, wszystkie takie próby na ostro, że ktoś zamawiał kontener i chciał tam, wiesz, wyrzucać wszystko i robić jakiś generalny remont w tym domu, kończyły się tym, że kontener wyjeżdżał pusty, nie?
A, a jego, a jego opowieść, jego, no.
I to były stracone pieniądze po prostu, nie? Więc wiesz, to jest tak, bo wiesz, trochę właśnie łatwo, łatwo udzielać stoisz z boku i, i mówisz, ja na ich miejscu to, wiesz, zrobiłbym to i to, nie?
Nie wiem, nie wiem, wiesz, ja, ja nie chcę, wiesz, ja, ja wiem, ja wiem, że łatwo napisać z boku, dobra, okej, w porządku.
Wiesz, a to jak jesteś tutaj na miejscu, to widzisz to trochę jak...
Ale was, no, jeszcze raz powtórzę, was jest tylu tam, że byście mogli naprawdę i macie wpływ na, na niego, no to,
Ale nawet wiesz, tym się mylisz, bo tak naprawdę zobacz, ilu. Kto przychodzi tam nie szydzić, wiesz, z Krzyśka, nie hejtować i tak dalej. Jacek tak naprawdę, który jest tam prawie codziennie. Ja tam nie chodzę po to, żeby się z nich śmiać.
no,
Kto jeszcze? Perska Księżniczka, który teraz stosował kanał.
no dobra, no to, no i co, i perska, y, perska księżniczka, która by też pomogła, tak, tak, a jest Radek zdalny, zdalny Sladek, no, zdalny Sladek, nie, z Bielska, no.
Czy on pomaga, czy on hejtuje? On się nie może trochę tak zdecydować do końca, wiesz co? Perska Księżniczka, jak na przykład miał filmy, z, każdy film zaczynał się od tego, że Kononowicz sra do wiadra, to czy to jest pomoc, czy to jest hejtowanie?
A myślisz, a myślisz, ale słuchaj, ale uwierz mi, ale słuchaj, uwierz mi, że y, gdybyście na przykład wzięli się tak konkretnie za to, to podejrzewam, że e, ludzi by zeszło się albo nawet zjechało po to, żeby pomóc ogarnąć tą całą chałupę naprawdę na, na glanc, nie? Powoli, powoli, powolutku, ale chętnych by na przykład było po to, na, nie wiem, po to bynajmniej, żeby zobaczyć Konona na żywo i po, pochodzić, powynosić ten burdel gdzieś tam, powynosić, powywozić. Znalazłoby się tyle ludzi, tylko, no nie wiem, tylko trzeba przekonać e, Konona i, i wasza inicjatywa, nie? Dywan nic nie zmieni w tym burdelu. Zobaczysz, tam dalej będzie śmierdzić, bo nie, nie, nie mów, że tam nie wali, tam śmierdzi.
Jak byłem wczoraj, naprawdę powiem ci szczerze, jest totalna różnica, naprawdę.
No jest, ale ta różnica się zmienia, wiesz, jak ona się no, no ale co, że choinka rozebrana i firanki wiszą i jest położony, i jest powieszony karnisz i jest ten, no.
Chciałem zdjąć buty przed wejściem do, do wiesz, do, do płotu, do pokoju. Tak.
Tak, to naprawdę robi różnicę, no.
Rafał, no wiesz, wiesz jak wygląda normalne mieszkanie i wiesz jak wyglądają normalne warunki mieszkaniowe, a jak, a jak mogłoby to wyglądać, no. Więc nad tym jest, wiesz, dużo roboty i, i w tym wasza kwestia jest, jeżeli tam angażujecie się o to. To nie chodzi mi o to, że ja tam się nie wiadomo jak będę przypierdał, tylko chodzi mi o to, że
Jest tak naprawdę problem polega na tym, że Krzysiek cały czas opowiada, że nie rozumie ludzi żyjących w blokach, bo dla niego to są klatki i on się wychował całe życie, wiesz, w tym domku swoim.
no i niech sobie tam mieszka w tym domku.
I jemu tam wszystko się podoba, jak jest.
To właśnie ten domek trzeba mu zrobić taki, żeby on był w tym domku szczęśliwy, no.
Nawet ci powiem szczerze, że właśnie to, że tam coś chciałbyś zmieniać, jakieś meble, wiesz, czy cokolwiek, co tam jest, wiesz, nie wiem, pomalować ścianę na inny kolor, odnowić to wnętrze, to dla niego to jest, wiesz, zabijanie wspomnień po matce, po bracie, po ojcu.
Wiadomo, że z majorem, bo bez niego to on nie. No, no dokładnie. No to wtedy na ten sam kolor, no, który był, no.
Tak, ale to wiesz,
Proste, Krzysiu, na ten kolor, który był, no jaki to był kolor, no to pomalujemy, odnowimy na ten sam, żeby widział to, no.
trochę lekceważyć jednak, wiesz, potrzeby i stan, stan, wiesz, umysłu Krzyśka Kononowicza, bo żeby tak łatwo to było zrobić, to już dawno, wiesz, to by było zrobione.
No Rafał, przecież mówię, że on nie jest dokładnie, wie.
No to, co się daje robić,
No tak, ale powoli to, wiesz, tak kroczkami małymi i mnie się wydaje, że, że można było to ogarnąć. No ale to jest, już mówię, no kwestia, kwestia tych osób, które tam pomagają.
no to poniekąd, wiesz, to w tym się zgadzamy, to wiesz, to co, to, co się da, to się robi małymi kroczkami i tego efekty widzisz, nie?
Albo...
To są...
No dobra, no oby, oby tam, wiesz, to wszystko wyglądało, więc yy, dobra, nie będę ci zajmował więcej czasu, tym bardziej w niedzielę wieczorem, więc yy, trzymaj się, Rafał, i na razie.
To co? Dobra. Pozdro, trzymaj się, na razie, cześć. Do usłyszenia przy okazji, na razie.